Witam serdecznie, kochani, spod znaku Wodnika w tym czytaniu kart Tarota, w którym zapytamy, kto jest Wam przeznaczony. Jak najbardziej może to być osoba, którą już znacie, nawet osoba, z którą już jesteście w długoletnim związku. Wtedy, no bardzo fajnie, mam nadzieję. Także wtedy zobaczymy, jaka będzie przyszłość Waszej relacji, albo ewentualnie, jeżeli nie poznaliście tej osoby, to jak będzie może ta relacja się zaczynała i, ta, i dalej się rozwijała. Zaczniemy od postawienia kart na cechy takie, które są od razu widoczne, na cechy, które będą no, faktycznie rzucały się w oczy, czyli może to być wygląd, może to być też sposób ubierania się, sposób bycia. Zobaczymy teraz dalej, jakie cechy ta osoba będzie miała w momencie, kiedy będziecie już ją bliżej znali, nie? Czyli cechy osobowe, charakteru. E, moi drodzy, <clears throat> zanim przystąpimy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Ale patrzymy, co tu karty przedstawiają. No od razu mogę tutaj powiedzieć, że będzie to osoba raczej od Was młodsza. Będzie to osoba raczej od Was młodsza. Mamy giermka buław, giermka denarów. Z tym, że w kartach Tarota wiek może być przedstawiany tak bardzo, tak samo dobrze, jeżeli to jest dziesięć lat różnicy, jak i kilka dni różnicy. Więc nie zdziwcie się, że okej, ta młodsza osoba będzie na przykład młodsza o tydzień od Was, tak? To jest jak najbardziej możliwe. Z tym, że patrzymy dalej, co tu karty już mówią o konkretnych cechach oprócz wieku. Bym widział osobę też, jeżeli mamy podwójną kartę giermków, osobę, która też wygląda młodo jak na swój wiek. Raczej to nie będzie ktoś, kto, wiecie, w wieku tam trzydziestu lat jest łysy, z brodą taką wielką i, i siwy jeszcze do tego, nie? Naj, naj, najciekawiej jak jest łysy i siwy jednocześnie. <laughs> Raczej to jest ktoś, kto jest sam z siebie, ale sam z siebie. Niekoniecznie od razu z racji samego dbania i konserwowania samego siebie, ale możliwe, że z racji genetyki, z racji tego, że po prostu ta osoba wygląda stosunkowo młodo jak na swój wiek, tak? Jak na swój wiek. Pamiętajmy, nie, nie mówię o tym, że od razu jakiś pięćdziesięciolatek będzie wyglądał na dwadzieścia pięć, bo to chyba nawet nie jest realistyczne poza Hollywood, ale jak na swój wiek raczej osoby by tak dawały mu czy jej odrobinkę mniej. Mamy tu także raczej osobę, jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy z tym zarostem może nie za bardzo, może raczej czysta ta twarz, <laughs> nawet takie rzeczy tu karty mogą przedstawiać.
Tylko to się wiąże pewnie też z tym młodszym, młodszym wyglądem. Moi drodzy, raczej bym widział tutaj kogoś o jasnych, jasnej karnacji i jasnych włosach, bo tak giermek buław, jak i karta gwiazdy tu ewidentnie, ewidentnie na to wskazują, tak? Karta gwiazdy w ogóle mówi często o po prostu blond, o niebieskich oczach, o tego typu kolorystyce, jeżeli mamy już mówić o takich cechach, ale co najważniejsze jest w karcie gwiazdy, to mianowicie to, że mówi ona o tym, że ta osoba no, jest ładna, jest nawet bym powiedział piękna. No oczywiście pewnie u mężczyzny nazwiemy to troszkę inaczej, powiemy, że jest bardzo przystojny, diablo przystojny czy coś takiego, ale mm, przy karcie gwiazdy jest to obiektywnie, obiektywnie ładna, przystojna osoba. Mówię obiektywnie, to znaczy, że nie tylko Wam się będzie podobała, ale także pewnie i osobom z zewnątrz, by jakby obiektywnie je spytać o zdanie, to by powiedział, no tak, no tak, ładna jest, nie? To jak najbardziej. Karty też wskazują na taki bardziej młodzieżowy, sportowy sposób ubierania się. Nawet tak, w kartach może specjalnie o sporcie aż tak dużo nie ma powiedziane, ale przy karcie buław, przy kartach buław jest to wskazanie. W tym wypadku chodzi bardziej o to noszenie się takie lekkie, nie? I stąd bym odebrał to noszenie się bardziej tak sportowo, właśnie może niekoniecznie codziennie pod garniturem, w krawacie. Jeżeli musi w pracy nosić takie ciuchy, no to okej, zrozumiałe, ale potem tak docelowo w życiu prywatnym będzie się wolała ta osoba ubrać lekko, praktycznie, tak, sportowo pewnie właśnie dlatego, więc no mamy tu już jakiś obraz tej osoby. I teraz przejdźmy do obrazu tego kogoś, jeżeli już się poznacie bliżej i będziecie już mogli odkopywać, moje drogie wodniki, no cechy takie głębsze charakteru. I no, jest jedna karta, którą od razu może zacznę e, interpretować, bardzo ważna, karta świata. Karta świata mówi o tym, że ten ktoś będzie miał cechy, albo chociażby jedną cechę, niemniej jeżeli to jest jedna, a nie kilka cech, to ona jest wtedy tak naprawdę super, mega istotna. Karta ta mówi o kim, o, o, o cechach charakteru, które są potrzebne Wam.
To są cechy, które wy może już świadomie wiecie, że cenilibyście w tej osobie, z którą byście mieli się wodniki związać, ale karta świata wychodzi trochę dalej, bo niekoniecznie wy musicie być w pełni świadomi tego, że takich cech w tym przyszłym partnerze, partnerce potrzebujecie, a ta osoba będzie wam to no, dawała, tak? Będzie właśnie taka. Więc okej, jeżeli ktoś jest bardzo wsłuchany w siebie, introspekcyjny i wie dokładnie, że dla, do szczęścia to w partnerze by potrzebował kogoś troskliwego, opiekuńczego i nie boi się tego przyznać, że taka osoba jest mu w życiu potrzebna, to jak najbardziej, tak? To mogą być właśnie te cechy i one, wy będziecie wiedzieć właśnie, że to już o to chodzi. Ale to może, tylko uczulam, że to może się okazać troszkę po czasie, że może jednak potrzebujecie kogoś zdecydowanego w życiu, kogoś, kto będzie podejmował konkretne decyzje, nie będzie się bał robić takich kroków bardziej zdecydowanych, a jednocześnie faktycznie, żeby uzupełnić Was, taka bardziej no, silnego charakteru osoba, może troszkę nawet autokratyczna, jest Wam potrzebna i Wy się będziecie czuć z tym dobrze, tak? To jest ostatnia rzecz, którą tutaj bym chciał wskazać, że będziecie się czuli z tym dobrze, że ta osoba te cechy ma. Nawet jeżeli właśnie taka siła charakteru może na razie Wam mówić, że nie, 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 ja jestem też silny bardzo. Ehm, <clears throat> chociaż pewnie, pewnie to wtedy by nie była ta cecha, ale moi drodzy, co tu dalej karty mówią? No, to jest ktoś, kto nie boi się konfliktu, kto nie boi się stresu, kto nie boi się tego, że pewne rzeczy się wkoło dzieją. Tak, jest to osoba, która jest przyzwyczajona, może z racji pracy, może z racji sposobu bycia także, do tego, że wkoło jest chaos, wkoło jest może konflikt właśnie jakiś, który ta osoba musi okiełznać. Okiełznać, tak? Często by to była wtedy może, może ktoś, kto zarządza grupą osób, tak? Bym tutaj widział, no także, jeżeli mamy zawody, gdzie jest taki konflikt, gdzie jest jakieś niebezpieczeństwo także, więc może wiecie, strażak, policjant, żołnierz, ale też no, mamy wiele innych zawodów, gdzie jest ten stres, gdzie są te sytuacje bardziej takie no, konfliktowe także, które no, nie, nie wiążą się od razu może z bezpośrednim zagrożeniem życia, nie? Czy nie, nie uznalibyśmy tego za zawód niebezpieczny po prostu, a jednocześnie jest tam dużo chaosu i wy byście na przykład spojrzeli i zobaczyli, nie, ja wolę spokój, ja wolę Duka, tam stukać przez te osiem godzin na moim komputerze, w ciszy, spokoju, lepiej mi to idzie, a ta osoba będzie się odnajdywała w tym chaosie, będzie się odnajdywała w takich trudnych sytuacjach, będzie radziła sobie ze stresem, to na pewno. Tutaj mamy właśnie też, no, poniekąd tą siłę charakteru. Karta sądu wskazuje na kogoś, kto jak sobie coś postanowi, to nie ma, nie ma szans, żeby tego nie osiągnąć. Tak? To jest ktoś, kto na pewno będzie dążył do tego konkretnego celu i będzie osiągał też konkretne rzeczy. Karta, może to trwać długo, tak? To nie są koniecznie cele takie, które wiecie, że na, za tydzień ma to się wydarzyć. To jest osoba o takiej sile charakteru wewnętrznego, tej sile woli swojej, może od tego powinienem zacząć, że na przykład stwierdzi, ok, jestem, mam pięć kilo nadwagi, nie? No to mniej jem i w taki sposób zrzucam, zrzucam kilogramy. I faktycznie to będzie osoba, której nie będzie dało się potem namówić, a czy może ciasteczko, a czy może to. Nie, po prostu siłą charakteru będzie faktycznie dawała sobie radę z dawała sobie radę z tym głodem, nie? Będzie mówiła, nie, ja nie jem, nie? I, i tyle. I nie będzie tutaj w ogóle żadnej, żadnej debaty, bo no, ten cel, zanim nie zostanie osiągnięty, to, to tu nic nie będzie stawało na przeszkodzie, przynajmniej z wewnątrz tej osoby, tak? Czyli nie będzie ulegała pokusom, jeżeli właśnie to będzie miało doprowadzić się do tego konkretnego celu. Mamy trójkę denarów, czyli kogoś, kto radzi sobie w grupie, może właśnie ogarnianie tego chaosu to jest jego czy jej praca, to jest ktoś, kto potrafi kooperować z innymi osobami. Jest to także ktoś, kto jak coś, no co zresztą przy tym sądzie było powiedziane, ktoś, kto jak coś zaczyna i na coś się decyduje, tak, to jest to, wiecie, to bierze to na poważnie. To traktuje jako długofalowy projekt i się nie boi długofalowych projektów. W kontekście relacji z inną osobą, w tym z wami, wodniki, no to wiecie, kochani, jeżeli ta osoba już uzna, że jesteście w związku, no to możecie wiedzieć, że ona będzie traktowała ten związek poważnie, nie? To już będzie ktoś, kto no, nie będzie potem, nie wiem, rozglądał się na lewo i prawo i szukał jakichś innych możliwości, innych opcji. Mamy kartę Księżyca, wodniki, i karta Księżyca mówi o kimś, kto ma bardzo też wyczuloną intuicję, ma też rozbudowaną wyobraźnię i teraz tak, to może mieć jak najbardziej pozytywne efekty, bo, bo wiecie, przeczuwa pewne rzeczy, wie, jak pewne rzeczy będą się może rozgrywały w przyszłości, ale karta Księżyca I to wyczucie takie wewnętrzne, które ta osoba będzie miała, może także wskazywać na kogoś, kto czasami się martwi jednak za bardzo, nie? Bo jak robimy jakieś scenariusze, rysujemy sobie jakąś wizję przyszłości, często też ta wizja naszej przyszłości może być niekoniecznie pozytywna, nie? I ważne, żebyśmy nie fiksowali na tym punkcie. Tutaj ewentualnie może być właśnie taka tendencja, że czasami będzie widać, że ten ktoś się za bardzo pewnymi rzeczami martwi albo za dużo myśli na ten temat, tak, za bardzo roz, roztrząsa pewne rzeczy, ale wiecie, to nie jest koniecznie od razu zasada, że w każdym przypadku tak będzie reagowała ta osoba. Mamy także kartę umiarkowania i ona spina tak naprawdę to wszystko. Bo dlatego od niej w ogóle nie zaczynałem, zostawiłem ją na koniec, bo ona mówi o osobie, która jest właśnie jaka umiarkowana. To nie będzie osoba, która będzie, wiecie, nie wiem, obżerała się, zresztą tutaj jest wskazane. To nie jest ktoś, kto będzie też się przepracowywał, czyli nie jest to pracocholik. Raczej sądzę, że to żaden holik by nie był sam z siebie, tak? Tu nie wydaje się. To jest ktoś, kto zna umiar we wszystkim. Praktycznie, tak? Oczywiście w pewnych aspektach życia bardziej, w pewnych aspektach mniej, ale nie będzie ten ktoś przesadzał, nie będzie też w żaden sposób em, kierował się w stronach jakichś ekstremalnych poglądów czy ekstremalnych zachowań. Wiecie, no raczej osoba, która wie, na czym stoi, wie, kim jest, ile może od siebie oczekiwać i no, nie nadwyrężać, nie nadwyrężać tej wiedzy, nie nadwyrężać samego siebie w życiu, nie? Czyli no, raczej nie będzie to jakiś szalony ktoś, kto będzie chciał się wspinać na Mount Everest. Bardziej bym tutaj widział osobę, która by oscylowała w kierunku, w kierunku spędzenia spokojnego weekendu w domu albo pojechania sobie pod domek na jakąś normalną wycieczkę czy coś takiego. Nie, nie, nie spodziewajcie się kogoś, kto by robił szalone rzeczy. O, tak to, tak to nazwijmy. Moi drodzy, zobaczmy teraz, jaka jest no, tutaj przyszłość wedle kart wasza rysowana. E, moi drodzy, no okej, mamy już siódemkę denarów, więc e, jeżeli jesteście już w relacji z kimś takim, to jest opis kogoś, kogo znacie, e, z kim jesteście, tak, to moi drodzy, siódemka denarów mówi o tym, że jesteście na dobrej drodze, że jest między wami dobrze i idziecie także razem w dobrym kierunku. Tu nawet ta pewny okres niepokoju, które karty przedstawiają przed wami, on Nie wybije Was z tej dobrej drogi. I jeżeli jeszcze nie poznaliście tego kogoś i dopiero poznacie, to bardzo szybko wejdziecie na tą dobrą drogę. Będzie to naturalnie przychodziło. A teraz no, chciałbym od razu powiedzieć o tych o tym niepokoju, bo widzę, że będzie trudniejszy czas przed Wami, będzie taki okres, który będzie no, więcej od Was wymagał, ale będzie także więcej wymagał od Was cierpliwości, żeby ten czas przetrwać. I teraz nie rozumcie mnie w żaden sposób źle, to nie jest problem między Wami. To nie jest problem tak, że będziecie się kłócili, czy nie będziecie wiedzieli, na czym stoicie i tak dalej, i tak dalej. Nie, wy będziecie dobrze wiedzieć, jak między wami i na czym stoicie, ale może być taki okres bardziej testujący i wymagający cierpliwości z racji rzeczy, które się dzieją na zewnątrz was. Może w kwestiach pracy, może w kwestiach zdrowia także niestety, może w kwestiach jakichś obowiązków, może jesteście w etapie albo będziecie na etapie jakiegoś budowania domu i wtedy, wiecie, tu wynajmujecie, tutaj budujecie, jest, wiecie, trochę więcej rzeczy na głowie, bo jeszcze trzeba przetrwać ten czas, zanim się uda wprowadzić w to, do tego nowego domu. No, takie okresy się zdarzają w naszym życiu i tu widzę przed Wami, że coś takiego będzie miało miejsce. Ale i będzie wymagało więcej tej cierpliwości, ale karty też wskazują na, wskazują na to, że to nie będzie problem między wami. Mamy tu też trójkę buław i kartę świata. Trójka buław mówi o tym, że razem z tą, no, tą osobą jeszcze, jeżeli jesteście już razem, to jeszcze, jeżeli dopiero będziecie i to będzie ta wasza przyszła relacja, to, to dopiero będzie, tak? To nie jeszcze, to po prostu będzie. Trójka buław mówi o zrealizowaniu rzeczy, które wy wcześniej chcielibyście realizować. Czyli jeżeli wam się marzy od zawsze pojechanie, nie wiem, do Ameryki Południowej, to jest wasze życiowe marzenie, to jak najbardziej z tą osobą będziecie mogli to, to no, zrobić, tak? Jeżeli myślicie nad założeniem rodziny, bo jeszcze wam się, załóżmy, nie udało, albo nawet nie mieliście okazji, nie? To też jest całkowicie możliwe, to też uda się właśnie taką rzecz zrealizować. To coś, co może nawet czasami patrzycie jako zaległe, tak? Coś, co myśleliście, że to kiedyś będzie się, kiedyś się uda, się nie udało, A teraz właśnie będziecie mogli do tego wrócić i jeszcze ten cel razem zrealizować. I karta świata, czyli najpo-, najbardziej pozytywna z kart w całej talii, jeszcze tu przyświeca tej waszej przyszłości, więc to wszystko trzeba jeszcze potraktować przez ten pryzmat szczęścia, przez pryzmat pozytywnych elementów, które będą w waszym życiu i waszej wspólnej przyszłości. Więc ta tutaj, ta przeszkoda nie będzie w żaden sposób na pewno wpływała na wasz związek, a ym, też może na przykład będzie dążeniem do czegoś lepszego, tak jak z tym budowaniem domu, tak? Czyli ostatecznie będzie ten cel zrealizowany, się uda nawet po pewnym czasie takiego stres, stresu czy niepokoju. Wodniki. Bardzo pozytywna ta przyszłość tutaj, bardzo także ciekawa postać się nam tutaj rysuje. Moi drodzy, jeżeli zainteresował Was ten rozkład, to nie zapomnijcie zostawić tego lajka i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!